Rozkapryszona mamuśka chce zakazać mi gry w piłkę nożną, ponieważ jej córka złamała mi kostkę. Zdarzyło się to, gdy miałam około 11 lat. Grałam w lokalnej drużynie piłki nożnej na bramce. Graliśmy na boisku niedaleko mojego domu. Zmierzyliśmy się z inną lokalną drużyną w turnieju okręgowym. W tej drużynie grała dziewczyna, którą będę nazywać Natalią. Matka Natalii, Grażyna, była znanym na całą okolicę problemem. Wrzeszczała, gdy tylko dotknięto jej córki i groziła zarówno rodzicom, jak i zawodniczkom. Natalia była kochana i znaliśmy się jeszcze ze szkoły. Była między nami przyjacielska rywalizacja. Mniej więcej w połowie pierwszej połowy Natalia biegła w moją stronę, próbując strzelić gola i skończyło się na tym, że obie ruszyłyśmy na piłkę w tym samym czasie. Jej but mocno walnął w moją kostkę i od razu wiedziałam, że jest złamana. Natalia najwyraźniej zorientowała się, że coś jest nie tak i pomogła mi położyć się na ziemi, krzycząc o pomoc. Kiedy spojrzałam w dół, moja stopa była wykręcona pod bardzo dziwnym kątem. Obaj trenerzy pomogli mi zejść z boiska, Natalia trzymała mnie za rękę i obie płakałyśmy. Inni zawodnicy zgromadzili się wokół mnie, jednak trenerzy kazali im się odsunąć i dać mi trochę przestrzeni. Pojawili się moi rodzice i usiedli ze mną, podczas gdy trener mojej drużyny zadzwonił po karetkę. W tym momencie pojawia się Grażyna. Usłyszałam jej krzyki już z daleka. Co tu się wyprawia? Natalia, wracaj na boisko w tej chwili. Mamo, złamałam jej kostkę, chcę z nią zostać. I tak dostanę za to czerwoną kartkę, oznajmiła zrozpaczona dziewczyna. Zazwyczaj w przypadku faulu dostaje się żółtą kartkę, a dwie żółte kartki powodują czerwoną kartkę i odesłanie z boiska. Jeśli jednak faul jest szczególnie poważny lub powoduje poważne obrażenia, od razu otrzymuje się czerwoną kartkę. Jak to czerwoną kartkę? Tylko dlatego, że ta dziewucha nie zdążyła zejść mojej córeczce z drogi? Kontynuowała Grażyna. Nie sądzę, żeby Natalia miała złe intencje, jednak stało się. Reguły gry są jasne, więc nie rozumiem pani zdziwienia. Wtrąciła moja mama. Jestem pewna, że twoja pożal się Boże córka zrobiła to celowo, żeby mój skarb źle wypadł. Założę się, że ona tylko udaje. Wciąż płacząc i w ogromnym bólu odpowiedziałam jej, że jeśli myśli, że sama mogę bez problemu wygiąć kostkę w taki sposób, to jest po prostu głupia. Jak śmiesz tak do mnie mówić? Wypaliła Grażynka, zwracając się do trenera. Żądam natychmiastowego wezwania policji za zniesławienie charakteru mojej córki. W tym momencie sędzia do nas podszedł, aby sprawdzić, jak się czuje i poinformować Natalię, że tak jak myślała, dostała czerwoną kartkę. Dziewczyna wydawała się tym nie przejmować, jednak Grażynka wręcz eksplodowała ze złości.
Nie możesz dać czerwonej kartki mojej córce. Powinieneś ukarać tą małą sukę. Ona zrobiła to celowo. Patrz! W tym momencie, nie żartuję, ta odklejona kobieta kopnęła mnie w kostkę. Co prawda nie bardzo mocno, ale i tak boleśnie z powodu złamania. Krzyknęłam, a moja mama podskoczyła z zamiarem rzucenia się na Grażynę. Trener przeciwnej drużyny musiał stanąć między nimi, aby powstrzymać bójkę. W tym czasie pojawiła się karetka, a ratownicy medyczni przyszli mi z pomocą. Udało im się pocieszyć zarówno mnie, jak i Natalię i pomogli zabezpieczyć moją kostkę, aby nie spowodować większych obrażeń. Mój tata powiedział im o tym, co zrobiła Grażyna, a jeden z ratowników potrząsnął głową i powiedział, że niestety nie mają leku na głupotę. Policja również pojawiła się, gdy mnie opatrywano. Osobiście tego nie widziałam, ale inni gracze mi o tym opowiedzieli. Grażyna zaczęła krzyczeć, że moja mama i ja powinnyśmy zostać aresztowane za zniesławienie. Jednak po tym, jak kilku świadków opowiedziało, co się tak naprawdę stało, Grażyna została aresztowana za napaść. Zostałam zabrana do szpitala karetką. Moja mama jechała ze mną, a tata prowadził rodzinny samochód. Okazało się, że mam złamaną kostkę w dwóch miejscach. Mam silne podejrzenie, że jedno ze złamań było wynikiem kopnięcia Grażyny, choć nie jestem w stanie tego udowodnić. Musiałam nosić gips przez 6 tygodni i opuściłam tydzień szkoły. Natalia i inni członkowie obu drużyn odwiedzali mnie w domu w kolejnych dniach. Grażyna została upomniana i zwolniona, ale otrzymała dożywotni zakaz stadionowy od trenera drużyny. Najwyraźniej próbowała pojawić się na kilku meczach, ale inni rodzice zmusili ją do opuszczenia stadionu. Na szczęście Natalia nadal jest kochana i do dziś pozostajemy przyjaciółkami. Rozkapryszony wujaszek się oburzył, bo nie pozwoliłam jego synalkowi mnie bić. Niedawno mój wujek ponownie się ożenił, co przypomniało mi o pewnym incydencie, który miał miejsce, gdy jego syn był jeszcze mały. Zacznę od tego, że kiedyś miałam naprawdę świetny kontakt z wujem. Jest on najmłodszym z rodzeństwa mojego taty. Między nim a moim ojcem jest prawie 15 lat różnicy. Zawsze był typem buntownika, ale po narodzinach swojego syna spoważniał i się ustatkował. Pewnego lata wszyscy wyjechaliśmy na farmę ciotki. W tamtym roku dopiero co wyszła trzecia część Spidermana. Byłam jeszcze smarkulą, bo na karku miałam jakieś 13 lat. Za to mój kuzyn coś koło 8. W porównaniu do swoich rówieśniczek w okres dojrzewania weszłam dość późno i tak naprawdę dopiero zaczęłam stawać się kobietą. Młody zachwycał się Spidermanem, a że ja również go uwielbiałam, próbowałam pociągnąć ten temat. Wtedy on ze zdenerwowaniem w głosie rzucił, że dziewczyny przecież nie mogą lubić takich filmów i posądził mnie o to, że zapewne nigdy nawet nie widziałam żadnej z części. Przewróciłam jedynie oczami i zaczęłam opisywać mu fabułę, co rozsierdziło go jeszcze bardziej.
Później wyszliśmy na zewnątrz i poprosił mnie, abym go pohuśtała. Tak też zrobiłam. Po raz kolejny powtórzę, że byłam od niego o wiele większa, dlatego też byłam w stanie rozhuśtać go całkiem mocno. Wygląda na to, że od samego początku zależało mu na tym, by udowodnić mi, że jako chłopak jest silniejszy, to też kiedy zaproponował mi zamianę ról, zgodziłam się. Ku jego niezadowoleniu nie wzbiłam się zbyt wysoko w powietrze. Próbowałam na spokojnie wytłumaczyć mu, że z racji, iż jestem cięższa od niego, miał o wiele trudniejsze zadanie, lecz na próżno. Ignorując mnie, pobiegł do garażu ciotki i wrócił z drewnianym kijem baseballowym. Byłam na tyle zaskoczona, że nawet nie zorientowałam się, kiedy dostałam prosto w brzuch. Na szczęście drugiego ciosu uniknęłam, a że zwróciłam połowę pomarańczowego soku, który krótko wcześniej wypiłam, wkurzyłam się nie na żarty. Chwyciłam więc kij i wyrwałam mu go z ręki, sycząc przez zaciśnięte zęby, żeby nigdy więcej nie ważył się mnie uderzyć. Najwyraźniej w tamtym momencie wzbudziłam w nim taki strach, że aż musiał pobiec po swojego ojca. Wujek wyleciał z domu jak wystrzelony z procy i wywiązała się między nami następująca rozmowa. Coś ty zrobiła mojemu synkowi? Zapytał wkurzony. Ja nic, za to on mnie uderzył, krzyknęłam, stękając z bólu. To dlaczego płaczę? Może dlatego, że mu się postawiłam. On tylko się bawił. Wuj zaczął usprawiedliwiać swojego aniołka. Wcale nie, uderzył mnie kijem w brzuch. Niedługo potem zleciała się reszta rodziny. Mój tata przegadał całą sprawę z wujkiem i resztę wieczoru spędziliśmy we względnie normalnej atmosferze. Podczas półgodzinnej jazdy powrotnej mój tata, wkurzony do granic możliwości, powiedział mi, że wujek nie tylko próbował odesłać mnie do domu, co jest równoznaczne z tym, że cała rodzina musiałaby wyjechać, ale także chciał, abym miała zakaz uczestniczenia w spotkaniach rodzinnych. To, że mój kuzyn przyznał się do tego, co zrobił, naprawdę zaoszczędziło mi sporo nerwów. I choć sprawa rozeszła się po kościach, mój wujek pozostaje wobec mnie nieufny. Rozkapryszona mamuśka próbowała ukraść moje leki na astmę. Ta historia wydarzyła się dzisiaj i dalej próbuję zrozumieć, co właściwie się stało. Jestem 30-letnim Holendrem bez prawa jazdy. Trochę do bani, ale holenderski transport publiczny wymiata, więc od prawie 2 lat używam go, aby dostać się do mojej pracy i przez te 2 lata nigdy tak naprawdę nie miałem złego doświadczenia aż do dzisiaj. Z powodu pandemii rozkłady jazdy autobusów zostały dostosowane i kursowały raz lub 2 razy na godzinę. Jest to dalekie od ideału, ale całkowicie rozumiem dlaczego. Dzieci nie chodzą do szkoły, więc firma transportowa straciłaby pieniądze, pozwalając jeździć pustym autobusom. Jeśli chodzi o rozkład jazdy, to niestety mi się nie poszczęściło. Gdybym chciał pojechać autobusem z domu do pracy, jechałbym 90 minut zamiast 40, i dotarłbym do pracy 30 minut wcześniej niż zwykle. Ta opcja nie za bardzo mi się podobała. Postanowiłem więc dojeżdżać do pracy w połowie na rowerze. W ten sposób skróciłem podróż o 30 minut i docierałem do pracy o normalnej porze. Jedynym problemem jest to, że jestem astmatykiem, a rano było dość wietrznie. Tego ranka dotarłem na dworzec autobusowy z trudem łapiąc oddech. Szybko zapinam rower i idę w kierunku terminalu, skupiając się na oddychaniu. 5 minut później przyjeżdża autobus, witam się z kierowcą i siadam. Minutę później do autobusu wchodzi nasza Grażynka. Zajmuje miejsce w rzędzie obok mojego, a kilka minut później kierowca uruchamia autobus i ruszamy. Wciąż czuję się, jakbym walczył o oddech i kaszląc, szybko wyjmuję inhalator i zaczynam go używać, walcząc o oddech. Natychmiast działa i czuję, jak cenny tlen dostaje się do moich płuc. To niestety przyciąga uwagę Grażyny. Co ty właściwie robisz? Zapytała skonsternowana. Biorę leki. Mam astmę, a przy tej pogodzie dotarcie tutaj było dość trudne. Odpowiedziałem, nie zdając sobie sprawy, co zaraz nadejdzie. Czy to pomaga w oddychaniu? Grażyna pyta, a ja kiwam głową. No cóż, mam dzieci w domu, a przy koronie nie chcę, żeby się udusiły, jeśli zachorują, więc wpadłam na genialny pomysł. Możesz oddać mi ten sprzęt, a sobie kupić nowy, powiedziała Grażyna triumfalnie, wyciągając rękę. Niestety tak się nie stanie, proszę pani, powiedziałem swoim najbardziej suchym i kpiącym tonem. Potrzebuję tych leków, a poza tym one nie pomagają na koronawirusa. Nie obchodzi mnie to, oddaj mi je w tej chwili, krzyknęła ponownie, wyciągając rękę. Moje dzieci bardziej tego potrzebują. Ponownie mówię jej nie, wkładam leki do plecaka i próbuję założyć słuchawki. W tym momencie Grażynka pokazuje pełną moc rozwydrzenia, chwyta mój plecak i zaczyna w nim grzebać. Na szczęście kierowca autobusu, bohater tej opowieści, wszystkiemu się uważnie przyglądał. Nagle zahamował, zatrzymał autobus, wstał i odezwał się swoim potężnym głosem, niczym prawdziwy generał. Paniusiu, masz w tym momencie oddać mu ten plecak. W jego głosie nie było absolutnie żadnych wątpliwości co do jego autorytetu, a kobieta zrobiła się czerwona jak pomidor, gdy oddawała plecak. Myślałem, że na tym się zakończy, ale się myliłem. Dlaczego u licha myślisz, że czyjeś leki na astmę pomogą w walce z koronawirusem, którego twoje dzieci nawet nie mają? Poza tym widziałaś, jak ten człowiek go używa, tak? Co jeśli sam ma wirusa i naraziłabyś swoje dzieci? Poza tym jesteś obrzydliwa. Wysiadaj z autobusu. Natychmiast. Kobieta wygląda jak jeleń w świetle reflektorów, który zastygł w bezruchu. Wysiadaj, natychmiast! Kierowca krzyknął ponownie. W końcu kobieta wstała i wysiadła z autobusu. Podziękowałem naszemu bohaterowi, po czym ten usiadł z powrotem i znów ruszyliśmy w drogę.
Gdy autobus odjechał, zobaczyłem, że kobieta rozmawia przez telefon. Żadnej napaści, policji, zniszczenia mienia, więc mogło być znacznie gorzej. Mimo to chciałbym móc powiedzieć tej Grażynce na odchodne: szkoda, że jeszcze nie wyjechaliśmy z miasta, ty rozwydrzona suko.